Cześć, nazywam się Ewa.
Magda.
Gosia.
Nasz team powstał po to, żeby camp był jeszcze fajniejszą zabawą, pełną integracji, śmiechu, niezapomnianych atrakcji, których część być może będzie dla Was znana, ale postaramy się, żebyście doświadczali je na nowy sposób. Atmosfera kampa jest drugą najważniejszą rzeczą wymienianą przez Was w ankiecie, dlatego my jesteśmy tu po to, żeby Futuro Camp był dla Was nie tylko miejscem pozytywnej zmiany, ale też niezapomnianymi wakacjami w wyjątkowym gronie.
Wyobraź sobie, że są wakacje. Jesteś w nadmorskiej miejscowości, gdzie jest dużo zieleni i tylko kilkanaście minut spacerem dzieli cię od morza. Jest tam też mnóstwo naprawdę fajnych, otwartych ludzi, którzy przyjechali po to, aby rozwijać się i jednocześnie świetnie przy tym bawić. Chodzicie razem na ciekawe szkolenia, a jednocześnie macie też czas na to, żeby po prostu ze sobą pobyć. Jest plaża, sporty, możecie pójść na spacer, pogadać przy dobrym jedzeniu, a wieczorami fantastycznie bawić się na naszych imprezach albo na modułach i grach, zabawach integracyjnych, które dla Was przygotowałyśmy. Albo jednym i drugim.
Atrakcje, które dla Was przygotowałyśmy, będą dopasowane tematycznie do programu szkoleń, czyli na przykład w Dniu Emocji zaproponujemy Wam udział w Jodze Śmiechu, podczas Dnia Ciała pobiegniemy wspólnie w biegu Futuro, a w Dniu Relacji zaproponujemy Wam nawiązanie nowych, ciekawych znajomości poprzez naszą autorską, rozwojową wersję speed datingu. Także zapowiada się tydzień pełen wrażeń na naprawdę wielu poziomach.
Widzimy się dwudziestego ósmego lipca.
Już nie możemy się doczekać.
Do zobaczenia na kampie!